Już od pewnego czasu chodził mi po głowie pomysł, aby stworzyć serię dotyczącą ciekawostek na temat zwykłych, codziennych rzeczy. Bo nawet nie wiecie, ile tajemnic skrywa chociażby taka kanapka, którą wymyślono tylko dlatego, aby pewien angielski lord nie musiał przerywać gry w karty i chwytać tłustego mięsa gołymi rękoma. Ale o kanapkach w kolejnym odcinku, dzisiaj porozmawiamy sobie o t-shirtach. A to dlatego, że ostatnio do sklepu Planety Faktów wstawiłem kilka nowych wzorów na koszulki i tak jakoś mnie natchnęło w tym temacie. Zapraszam Was na listę 10 rzeczy, których nie wiedzieliście o t-shirtach. Numer 10. Słowo t-shirt, czyli dosłownie koszula w kształcie litery T, po raz pierwszy zostało wpisane do słownika w 1920 roku. Wierzy się, że t-shirty wyewoluowały z opatentowanych w 1868 roku kombinezonów typu Union Suit, które wielu robotników w Nowym Jorku przecinało w połowie, aby ochłodzić się w gorące dni. T-shirty były początkowo reklamowane jako podkoszulki dla kawalerów, którzy nie potrafili szyć ani wymieniać guzików. Numer 9. Pierwsze t-shirty w obecnym kształcie produkowała i sprzedawała już w 1904 roku firma Cooper Underwear, co poniekąd wyjaśnia nazwisko Sheldona Coopera, który jest przecież olbrzymim fanem koszulek. Niemniej jednak w tamtych czasach t-shirty nie nazywały się jeszcze t-shirtami, a stanowiły element bielizny. To znaczy, że chodzenie w nich samych po mieście traktowane było na równi z dzisiejszym chodzeniem w samych majtkach. Numer 8. To gwiazdy filmowe, takie jak Marlon Brando, John Wayne czy James Dean, spopularyzowały t-shirty jako element codziennego ubioru. Film Tramwaj zwany pożądaniem z 1951 roku, w którym Marlon Brando ubierał wyłącznie biały t-shirt, wywołał nie tylko spore kontrowersje, ale i olbrzymi wzrost sprzedaży tej części garderoby. Co ciekawe, Marlon Brando spopularyzował również jeansowe spodnie, tym razem za sprawą filmu Dziki. Numer 7. W latach 30. i 40. gracze futbolu amerykańskiego na Uniwersytecie Południowej Kalifornii zaczęli nosić t-shirty pod ochraniaczami, aby zapobiec otarciom skóry. T-shirty były tak popularne, że gracze oraz inni studenci często rozkradali je, aby nosić je na co dzień, tym samym zmuszając uczelnię do znakowania koszulek napisem Własność Uniwersytetu Południowej Kalifornii. Co ciekawe, pierwotne oznakowanie funkcjonuje na tym uniwersytecie po dziś i poniekąd dało początek tak bardzo popularnym dzisiaj koszulkom studenckim. Numer 6. T-shirty wkroczyły do popkultury w latach 70. i zyskały na popularności w latach 80., kiedy wynaleziono niegniecący się materiał. To właśnie wtedy swój początek miały też koszulki z nadrukiem I Love New York, będące częścią kampanii reklamowej mającej przekształcić wizerunek Nowego Jorku jako brudnego i niebezpiecznego miasta w destynację turystyczną. Jak widać, kampania poskutkowała, a logo z sercem zamiast napisu Love stało się jednym z najbardziej naśladowanych wzorów w historii. Numer 5. Pierwszy reklamowy t-shirt wyprodukowany został w 1939 roku na potrzeby promocji filmu Czarnoksiężnik z Krainy Oz. Jednak prawdziwa moda na koszulki z własnymi nadrukami rozpoczęła się 20 lat później wraz z wynalezieniem wytrzymałego i elastycznego plastizolu. Tropic Stocks była pierwszą firmą, która zaczęła dekorować t-shirty ikonami i sloganami popkultury. Niesamowite, jak świat się zmienił przez ostatnie pół wieku. Dzisiaj każdy z nas może mieć nie tylko koszulkę z własnym nadrukiem, ale i bluzę, poduszkę, kubek, czapkę i wiele innych, że aż trudno się zdecydować, co na przykład sprawić bliskim pod choinkę. Na stronie megakoszulki.pl znajdziecie karuzelę prezentów, która może pomóc Wam się zdecydować, w której przy okazji możecie wylosować niezły rabat. Ale link do strony i szczegóły znajdziecie w opisie. Numer 4. W ciągu swojej historii t-shirty produkowane były z najróżniejszych materiałów. Dzisiaj najpopularniejsze są bawełna i poliester, ale zdarzało się, że była to skóra aligatora, złoto, pióra, a nawet ludzkie włosy. Numer 3. Rekord Guinnessa w największej liczbie założonych na siebie t-shirtów wynosi obecnie aż 260 i został pobity na początku tego roku. Rozmiary t-shirtów kształtowały się od M do aż 20 razy XXL, a wszystkie razem ważyły prawie 100 kg. Swoją drogą zwróćcie uwagę na nazwę tej kanadyjskiej siłowni, w której został pobity rekord. Numer 2. 21 czerwca, czyli pierwszy dzień lata oraz najdłuższy dzień w roku, ustanowiony został Międzynarodowym Dniem T-shirtu. Jednak 12 listopada przypada jeszcze ciekawsze święto, a mianowicie Międzynarodowy Dzień Noszenia Koszulek z kolonii i obozów letnich. Tego dnia możecie manifestować swoją miłość do tak zwanych summer campów. Numer 1. Amerykanin Jason Sadler zasłynął z tego, że swój pierwszy milion dolarów zarobił na zwykłym noszeniu koszulek. W ramach swojego projektu I Wear Your Shirt, który trwał niecałe 4,5 roku, rozmaite marki płaciły mu za noszenie ich obrandowanych koszulek przez jeden dzień. Wszystko, co musiał robić mężczyzna, to przechadzać się w nich po mieście. Okej, tym znoszonym, jak narzekanie żony przed świętami co roku akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich, m.in. 10 najśmieszniejszych ubraniowych wpadek. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również mój drugi kanał na YouTubie Chiński Express z gadżetami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!